Uczniowie mnie prosili, żeby nakręcić unboxing lub po prostu pokazanie, jakie rzeczy dostałem, jakie prezenty dostałem na zakończenie roku szkolnego. Pamiętajcie, że nie jestem wychowawcą, tylko po prostu uczę fizyki i pracuję w trzech szkołach, ale byłem na zakończenie tylko w dwóch, z racji tego, że dublowały się godziny zakończenia, nie dałem rady być w jednej szkole. Słuchajcie, tutaj niektóre były po prostu dane do ręki. Nie ma znaczenia, co dasz nauczycielowi. Liczy się sam gest. Ja wiem, że pełno rodziców, nawet przecież były takie komentarze, posty specjalne stworzone na różnych forach facebookowych, grupkach facebookowych, typu ci ósmoklasiści, maturzyści i oni co jakiś czas zakładali post, co kupujecie swojemu nauczycielowi albo nauczycielom. Większość komentarzy było burackie. Chyba dzieciaki wyniosły wychowanie od rodziców, bo wątpię, żeby same wpadły na takie głupie teksty, że na przykład ja nic nauczycielowi nie daję, jemu płacą, on ma to robić. No dobra, no to poproś swoją mamę, żeby pracowała, albo tatę. I zobaczymy wtedy, jak tata będzie albo mama uczyć. A potem te oczywiście głosy się podnoszą, że przecież nauczyciele mają tyle wolnego. No nie, ja jeszcze nie mam wolnego w cały przyszły tydzień, czyli od dwudziestego szóstego do końca czerwca mamy zebrania różne rady i te ewaluacyjne, to się chyba tak nazywa, ocena, ewaluacja, plus różne szkolenia. Lipiec mamy wolny, a w sierpniu już jest z reguły od połowy, zaczynają się różne rzeczy. Ale w ciągu roku szkolnego to nie jest tak, że pracujemy tylko przy tablicy. Ja miałem, podam wam przykład, w jednej szkole dwanaście godzin, w drugiej dziesięć, w trzeciej cztery. Stawka z tych szkół to możecie sobie nawet sprawdzić, są przecież publicznie dostępne e, informacje. Czyli ile tam jest, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć godzin. Pełen etat to jest osiemnaście przy tablicy. I za osiemnaście godzin przy tablicy dostajesz dwa tysiące osiemset czterdzieści pięć złotych na rękę. No jak jesteś nauczycielem dyplomowanym czy tam mianowanym, to dostajesz trochę więcej. Po dwudziestu latach pracy znam nauczycieli, którzy mają najwyższy tytuł, ten dyplomowany, i dostają na rękę trzy tysiące dziewięćset, cztery tysiące pięćdziesiąt, jakoś tak. No i właśnie, wracając teraz, osiemnaście godzin to nie jest osiemnaście godzin, bo Sprawdzanie, wiem, że teraz będzie część osób komentować, sprawdzanie klasówek trwa jednej klasy, przynajmniej u mnie z fizyki, no czterdzieści pięć minut, może godzinę. Jedna klasa. A jak mam tu sześć, tam pięć, jeden, dwanaście klas mam. Sprawdziany robię średnio co półtorej miesiąca, jakoś tak. Ja akurat nagrywałem pełno filmów, jakbyście zobaczyli, ile one godzin mają nagrane, to, to, to tyle pewnie się sami niektórzy nawet nie uczyli. Tyle, co mam nakręcone. A pamiętajcie, że na przykład dwie godziny filmu nakręcone to jest około osiem dziesięć godzin przygotowań łącznie. Ja, ja kręcę je z reguły bez przerwy, jedynie co to klikam, to pauzę. Więc te podnoszenie informacji, że nauczyciele mają mało godzin i że im się nic nie należy, bo dostają od miasta pieniądze, no spoko, to jest burackie podejście. Nawet drobny gest, jakbyś nawet kartkę jakąś napisał z podziękowaniami, liczy się sam fakt, że podszedłeś do nauczyciela, a w ogóle nawet możesz podejść bez niczego, jak już nie chcesz na nic wydawać, podejść i osobiście podziękować każdemu po kolei. Takie coś też jest miłe. A jak na trzysta osób łącznie, chyba które się przewinęło w tym roku, może czterysta uczyłem w szkołach, to podeszło z czterdzieści, może pięćdziesiąt osób. Więc no, sam gest podejścia i da-, e, podziękowania jest, jest w porządku. Czekolady i te inne rzeczy to są fajne dodatki, miłe. I teraz pewnie większość już widzicie, które tu są. Ja może zmienię ustawienie kamerki, żeby pokazywać wam dokładniej. A może tak zostawię? To jest na statywie, więc będzie ciężko mi ruszać. Dobra, zostawię tak. Tutaj mam tak. Tu widzicie. Ja kojarzę twarz osoby, która mi to dawała. Ni- niestety mam problem z imionami, więc nie zapamiętuję za bardzo. Mam problem z zapamiętaniem imienia. Tylko niektórych osób, które jakoś mi się do głowy wbiły, zapamiętałem. Czekajcie, zmienię ustawienie. O, tak będzie lepiej. Szanowny pan Marcin Getek, dziękujemy za zaangażowanie, wychowanie, zrozumienie, wsparcie, wyrozumiałość, kreatywność, tolerancję, opiekę, cierpliwość, sprawiedliwość. Klasa ósma A, S P dziewięćdziesiąt dwa. E, już to wcześniej przeczytałem, ale dziękuję wam wszystkim z ósmej A. To jest ta klasa sportowa. Ta, z którą miałem dramę. Ale miło ich wspominam, mimo niektórych no, akcji.
To było od małego gangusa, ja go tak nazywam, <laughs> on pewnie będzie się śmiał, jak to może obejrzy. E, to jest chłopak z innej szkoły, niż przeczytałem przed chwilą. Tego nigdy nie jadłem, szczerze to jest... Chętnie spróbuję. Pamiętam, że to jest... Czemu tego nigdy nie jadłem? Bo to jest drogie. Jako nauczyciel muszę rozważać, co jest sensownego, a co jest zbędnego. I życie jest ciężkie. Tutaj mamy merci od e, uczennicy. Tu też merci od uczennicy. Właściwie to szczerze, to prawie wszystkie prezenty, poza tym jednym chyba, który pokazałem, były od dziewczyn, od uczennic. Jeszcze bardziej się spodziewałem, że będzie od chłopaków. Nie sądziłem, że dziewczyny dadzą. Może chłopaki uznały, że nie muszą nic dawać. Nawet podejść i dać cześć i podziękować za rok. Merci. Kurde, będę miał pełno jedzenia. Tu, o właśnie. To jest od uczennicy ze szkoły, której wiem. Lindt, nice. Dziękuję. Oreo. Ciężko mi sięgnąć. Oreo każdy zna, ale tego nie, w sensie z tymi znaczkami, symbolami Xboxa jeszcze nie jadłem. W sensie to jest ten sam smak, tylko inny kolor, po prostu inny, inny symbol ciasteczka. Potem przejdę do tych... A! Poczekajcie chwilę, muszę coś załatwić. Dobra, już wróciłem. Sąsiadka. Mm. Raffaello. Nice. Klasa siódma A. Cała klasa siódma A, dziękuję. Z S P dziewięćdziesiąt dwa. Też były dramy. Prawie się biliśmy na lekcjach, ale udało się nie bić. Bo jedna powiedziała, że ma tatę jakiegoś koksika, więc odpuściłem. Nie będę ryzykował. Musiałem wstawić szóstki. Nie, żartuję, nie wstawiałem szóstek. Chociaż nie, niektórzy dostali szóstki. Tutaj y, pokażę wam bez opakowania, żeby nie było, bo tak część uczniów mogłaby sobie pomyśleć i się nabijać, ale to jest, szczerze, to jest jedyna uczennica, która pamięta, co ja kiedyś mówiłem, Ananas. Powiedziałem, że, bo się pytali mnie chyba, jakie owoce lubię. Powiedziałem, z regu-, że z reguły ananas z racji tego, że mam problemy z pracą jelit. To ta dłuższa historia jest ta, co miałem tą rurkę włożoną na poprzednim filmiku. Słuchajcie, to jest... Pierwszy raz widzę taką malutką główkę, ale jest cholernie ciężki. Jak ktoś z was zgadnie, ile on waży, to przypnę wasz komentarz. Także pisz wagę tego czegoś, ananasa. Weź pod uwagę rozmiar. Podam ci przykład. Tak wygląda w porównaniu do Merci, a tak w porównaniu do Raffaello. Żeby wam było bardziej... Linijki nie przykładam specjalnie, żeby było trudniej. Jak ktoś oszacuje, ile to miało z dokładnością do jednego grama, to wygra. Dzięki uczennica, że zapamiętałeś. Nie chcę podać imienia, ale ja wiem, która. Dobra. Teraz to. To jest od uczennicy, która mnie goniła, bo ja już... A tu jest napisane. Od Eliszki. Myślałem, że nie napisała. No właśnie, Eliszka. Z podziękowaniem od Eliszki. Ta uczennica razem z takim jednym Kornelem. Oni przywołują duchy. Raz się bałem. Na lekcji wyciągnął czarną księgę. On ma taką z kościami, które są zrobione z gałązek, ale wyglądają jak kości. I ta księga jest do przywoływania duchów. Groził mi, że jak nie, nie dam szóstki, to przywoła duchy i mnie, no, źle skończę. Więc musiałem odpuścić. To jest taka ekipa, że no. Nie żartuję, tamten chłopak dostał piątkę. E, ale ta dziewczyna dostała bardzo dobrą ocenę. Takie. Ja z początku myślałem, że to jest świeca, wiecie? Bo zobaczcie, jak wygląda. Jak kształt świecy. Uczennica powiedziała, że to nie jest świeca. <laughs> Okej. Tak, <laughs> masło orzechowe. E, gładkie. Masło orzechowe to jest jedna rzecz, którą codziennie piję. Z wodą, bo jak się rozrobi z mlekiem, to jest, z mlekiem jest smaczniejsze, ale szybciej kiśnie. A jak ja robię rano i piję około dwunastej, to z wodą dzięki temu jeszcze nie jest skiśnięte. sto gram masła, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody albo dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka i jest sześćset pięćdziesiąt kalorii.
No tak, to ma sześćset trzy plus mleko, to będzie miało około sześćset pięćdziesiąt kalorii. Tak robią koksy na siłowni z moimi znajomymi. W sensie już nie chodzę na siłownię, bo mnie ciągle klimatyzacja przewiewała i miałem zapalenie zatok. Klimatyzacja to jest straszna rzecz, nie polecam. No właśnie, ze znajomymi to się trenowało na siłce. Czekaj, nie było dobrego ujęcia. Jeszcze raz. A jeszcze się nie... Na teściach się wjeżdża. What the fuck. Kolejny. Kolejny prezent. Czekajcie. Ustawię kamerę trochę inaczej. Uuu, nie sądziłem, że to będzie taki długi unboxing. Good things are going to happen. O właśnie, tu byłem ciekaw. Patrzcie. Notes do wstawiania jedynek. Słusznie. To taki Death Note. O, tam było imię i nazwisko. No dobra, to nic. Już trudno. Dziękuję panu bardzo za ten rok nauki. Nauczył mnie pan bardzo dużo. Jest pan na najlepszym nauczycielem fizyki, jakiego miałam. Życzę wszystkiego najlepszego i dużo cierpliwości. Malwina. Bardzo ładne pismo. Chciałbym mieć takie. Prawie jak książę półkrwi. Przyda mi się do notowania szóstek. Jedynek prawie nie wstawiam. Nie dlatego, że jestem dobrym nauczycielem. Może dobra, może troszeczkę jestem. Ale materiał w podstawówce jest z fizyki taki fajny, intuicyjny i na logikę, że no nikt nie ma u mnie jedynek. O, miałem kiedyś coś podobnego. To jest Fizyk Bokser. Filip, widzimy się za garażami. Dziękuję, to jest długopis jak coś. <clears throat> Dobra, teraz to. Carmelo Chocolatier. Nigdy tego nie jadłem. To jest w Galerii Bałtyckiej, jak się przechodzi. Oni tam mają chore ceny. To jest nie na portfel nauczyciela. Miałem to otworzyć, tylko jak to się otwiera. Dobra, już widzę.
O, do szóstego września, nieźle. Wow. Ładne. Każdy smak jest inny z tego co pamiętam. No poza tymi, że to są cztery razy dziękuję, więc to są cztery te same smaki. Ale to będzie... Będę musiał zrobić osobny film z testem czekoladek. Potnę każdą na pół, a drugą połówkę dam komuś tam. Mama, mama jak będzie, albo... No, ja chciałem wspomnieć kogoś innego, ale nie mogę. Z racji kwestii prawnych. W dzisiejszych czasach trzeba być bardzo ostrożnym. Dobra, zamykam to. Nice. Dzięki, Marysia. Bardzo ładny karton. Świeci się. A, wy tego nie widzicie. Zmienia, zmienia kolory. Na tęczowe. Czekajcie, ustawię inaczej kamerę, bo już się kurde zmęczyłem staniem. Chciałem sobie go kupić kiedyś, ale z dwanaście złotych to jest przesada. Ale fajnie, w końcu będę mógł sobie spróbować. Dziękuję. No właśnie, Mondelez. Mondelez to są ci sami od Milki. Marbo, Maru, Marup. To się chyba tak czyta, to jest szwedzka czekolada. A coś tu jeszcze jest. Przegapiłbym. Co to jest? Wow. Göteborg. To jest... Ale nie, ta dziewczyna chyba nie... Kurde. Ona chyba naprawdę była w Szwecji. Hmm, tylko... Ale wydaje mi się, że oni nie byli wycieczką na, w Szwecji. Teraz, w tym roku. Musiała być w odwiedzinach u kogoś. Dziękuję. To jest co prawda kieliszek do alkoholu. Ja nie piję alkoholu. Ale dziękuję. Zostawię sobie na pamiątkę. Przecież nie trzeba w nim pić. Liczy się fakt. Dobra. I ostatni.
Siódma B. W ogóle wykminiłem, że oni zrobili ten system. Dobra, już w sensie częściowo widać, co tam jest, ale zobaczcie, oni zrobili ten system z tym, co było na, na, na Facebooku instruktaż, jak zablokować bez klipsów, jak zablokować siateczkę. Yy, tu się przeplata te, te spiny, z tego co pamiętam. Ta, tu się przeplata piny i się je wyciąga i potem się blokuje inaczej. Nie wiem, który to chłopak wymyślił, ale w sensie domyślam się, ale nie będę mówił. Jakub? Nazwiska nie podam. W sensie ten, ten układ tego, tego, tych klipsów. To jest całkiem niezłe. Muszę ostrożnie to robić, bo chcę sobie kartonik zostawić. Dobra, udało się. Wow. Nie piję alkoholu, a to jest jakiś Prosecco Ice. Szczerze nawet nie wiem, co to... Prosecco to jest chyba rodzaj wina. No, tak jak mówiłem, nie znam się na alkoholach. Bardzo ładna butelka. Co tu jest napisane? Będę musiał zaznaczyć wino musujące, półsłodkie sparkling wine. Dziękuję. Generalnie nie ten, nie, tak jak mówiłem, nie piję alkoholu. To jest kwestia nieważne czego. Kawa. Dziękuję. Kawy też nie piję, bo akurat mi podniosła ciśnienie. Raz wylądowałem w szpitalu, jak się napiłem kawy. Po energetyku. Była taka historia z energetykiem kokosowym. Naprawdę bardzo dobry był. Piłem od koleżanki ten napój kokosowy. Mówię, że ty, ale fajny, fajny smak kokosa. Ona mówi, no tak, tak, bo to jest zwykły napój. I ja mówię, wypiliśmy chyba, ja wypiłem pół puszki i mówię, weź, weź mi pokaż puszkę, bo chciałem coś zobaczyć, bo, bo wcześniej piłem, ale puszka była, to nie był alkohol, ale była zawinięta po prostu w ten, w taki papierek. Mm, już wiem, to było w tą taką skarpetkę trzymającą temperaturę. Więc piję sobie, piję. Potem coś mi wziął, żeby zobaczyć kartonik i okazało się, że to był energy drink. Masakra. W tramwaju tak się zacząłem źle czuć, jak w sensie, bo ja poczułem, że to zaczęło mnie ten kofeina podnosić ciśnienie i puls. Miałem puls chyba ze sto pięćdziesiąt. Merci. Dziękuję.
Dzięki Wam wszystkim za te prezenty. Nie musieliście aż tak dużo kupować. Wystarczył sam gest, może podania ręki i takiego kontaktu. Ale raz, nawet się raz założyłem, że ucząc trzystu uczniów, gdyby co piąty dał prezent, powiedzmy zwykłą czekoladę małą taką za trzy złote, to jest człowieku, jesteś zarobiony. To by było na tyle. Dzięki jeszcze raz wszystkim. Życzę Wam sukcesów na dalszej drodze, bo... A tam Ostrowit jest Ostrowit, bo zamówiłem trzy kilogramy masła orzechowego, bo sto gram dziennie zużywam. Czasami sto dwadzieścia, sto czterdzieści, zależy jak waga mi skacze. Staram się utrzymać tą samą wagę. W sierpniu operacja. Może zrobię update przed operacją i po operacji. Dzięki jeszcze raz wszystkim. Życzę udanego wypoczynku. Pamiętajcie, że to był dopiero początkowy etap, bo w liceum będzie ciężej niż w podstawówce. Tutaj są niektóre, widzieliście, z siódmych klas prezenty. Ósma klasa będzie troszeczkę cięższa, a liceum będzie mocnym przeskokiem, ale pamiętajcie, żeby nie popadać w jakąś depresję. Oceny później nie są aż tak istotne w porównaniu do tego, co masz w głowie, bo jeżeli uczysz się, żeby zrozumieć, a czasami dostaniesz czwórkę albo trójkę, albo piątkę, ale wiesz, że rozumiesz i, i zwróciłeś uwagę, jakie były błędy, żeby potem w przyszłości umieć wszystko na sto procent, to to jest właśnie nauka, czyli uczysz się na błędach tak naprawdę częściowo, stajesz się coraz lepszy, a na studiach, jak pójdziesz na studia, będzie podobnie, tylko że tam też jest przeskok wiedzowy, naukowy. To tyle. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się.